Kurwa. Co to niby ma być? Co to niby ma być?
Jak widać, Syrek obserwuje ten profil, więc dlaczego powiedział to tak, jakby go nie znał? Oglądał te filmy jeszcze raz, udając, że widzi to pierwszy raz na oczy? Nigdy się nie dowiemy, Syrek nie jest człowiekiem, jest zawsze o krok od nas. To Illuminati.
Co to jest? No zobaczymy Bączurka, jaki ma cel, kurwa. Ja go ocenię zaraz tutaj. Zobaczymy. Mogę to głośniej zrobić? Kawki to to wiesz. <clears throat> No jeszcze z auga korzysta. Kalacha sobie weź, kurwa. Jakiego masz kalacha? Chwila z kalacha. Muszę to pozobaczyć, kurwa, ja pierdzielę. Strzelać. Celownikiem. Przecież ja nie. No pakę, po pakę idź. Idź po pakę, chłopie. No mówię, biegnij po pakę, bo nie zdążysz, kurwa, ja pierdolę. No i nie zdąży, mówię wam. No mówiłem, kurwa, że zjebie. Brawa dla ciebie, Bączurku, brawa, po prostu brawa, zajebisty jesteś. Mówiłem idź po pakę, chłopie. Mówiłem, kurwa, idź po pakę. Aj, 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 aj. A gadasz, kurwa, na mnie. No, zobaczymy, bo... To minutę leci. Dostawca pizzy dzwoni do cyrka.
E, Robloxy mnie biją.
Tak. Halo?
O, o kurwa.
Co jest, kurwa?
I Don Pollo nie, nie działa, Don Pollo nie działa.
Czekaj, bo mnie bije ten.
Ale a kto do Syrka dzwoni?
Nie mogę zrobić.
O chuj tu chodzi?
Ła! Czekaj, bo mnie...
Ej, Don Pollo nie działa.
Pamiętam.
Syrek nie działa. Don Pollo. Nie działa.
Syrek, robią cię... Syrek telepranka.
Nie mogę tego podgłośnić?
Nie mogę.
Syrek, co?
No, zobaczymy. Nie wiem, dobra. Syrek naka, naka, nękany przez natrętnego potwora.
No odpierdol się, kurwo! Pierdalaj. Dobre. Eee, serius, a co sądzisz o sytuacji za granicą? Nic nie sądzę, bo nie wiem, co się dzieje za granicą, więc nie wiem. Więc nic nie sądzę. Że co zrobić, jak wojna będzie? Jaka wojna? Wojna w tych czasach. No chyba, że no chyba, że będzie wojna. No to wtedy pójdę, pójdę kurwa na, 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 całe, na, ca, na, na, na całości, nie? Kałach w rękę kurwa i chłopie kurwa z całej pizdy będę walił kurwa. Tylko z moim skillem to prędzej ja zarobię kurtkę w łeb niż oni. Będę tak kurwa napierdalał. Kurwa. Na ślepo będę zapierdalać. W biegu jeszcze. Eee, mam pytanie do ciebie, Q and A zrobimy z tobą, chłopie. Eee, Q and A. Pytanie, do, pytanie, pierwsze pytanie do ciebie, reszta będzie potem od widzów. Eee, ile masz lat?
trzydzieści trzy.
Ile wypijesz piw dziennie?
osiem, dziewięć? Różnie.
Dobra, to ode mnie dwa były pytania, a reszta...
Nie ma ty pisa kurwa puszczasz.
Zobacz chłopie na live jak tańczę. Ty, ja to muszę zobaczyć od początku.
Lat i biorę się w garść. Muszę ukrócić kilka typów. Jeden strzał, brachu leży, drugi strzał, stary leży. Leżą na ojomie i tak nikt im nie uwierzy. Mam twardą psychikę, twardo stoję, zawsze im dam radę. Nie i chuj, powiedziałem, dostałem liścia i się nie poddałem.
Wznieść się ponad trudności. Jakim syrkiem dzisiaj jesteś? Syrek z żarówka. Syrek śpioszek. <laughs> Szczęśliwy syrek. Zamyślony. Wkurzony.
X D.
No.
No, fajne kurwa nitro.
Pierwszej osoby se pojeżdżę.
Jakby zaraz kurwicę strzelić tą czkawką, nie, to chwilę.
O, będzie, będzie na tego, na fanpage.
Co?
Co?
Na pieska, na pieska go zrobisz?
Co?
Co? Ty syrek mówisz, kurwa.
A...
Pociąg jedzie, nie mogę przejechać.
Z motoru się wyjebałeś.
Ja pierdolę. Nie i chuj kurwa, ja pierdolę.
Co?
No i chuj.
Co?
A co nie i chuj syry?
Jezus kochany, dobra, w imię, w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego, Amen. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego potrzebnego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas w pokuszenie.
X D.
Amen. Proszę bardzo. Kurwa mać. Jezus kochany.
Leci biała mewa, barman już polewa, kurwa z nami śpiewa, a jej alfon ziewa.
Syrek, czy kiedykolwiek... Ojej, pamiętam tą grę. Ja pierdolę. Ja się nie mam czego wstydzić.
A co to za gierka była? Jak ona się nazywała?
Waliłem konia. Syrek, czy kiedykolwiek... Ja pierdolę.
On up. Muszę ją pobrać.
Mam czego wstydzić.
Na kolejnego live'a luźnego. Fajna gierka.
Ja jestem szczery do bólu. Wal... Ale trzeba sobie powiedzieć, kurde, twardo. Mm, nawet zła, jak złapiecie takiego doła, deprechę.
Ale zniknęła, nie wiem, zniknęła mi kurwa jedna bluza. Miałem taką bluzę. To jest chyba nawet ta. Taką, z takim nadrukiem, z takim napisem walczę, żeby żyć. Z takim nadrukiem. Fajna bluza, zajebista. Kurwa, nie wiem, albo mi, mam w szafie gdzieś, albo mi kurwa zniknęła.
Poda, trzeba wierzyć głęboko w siebie.
W sumie dwie mi zniknęły. Jeszcze taka jedna niebieska Never Give Up.
Powiedzieć sobie tak.
Też miałem.
Kurwa nie, nie poddam się i chuj. Trzeba być twardym i walczyć do samego końca. Ale trzeba sobie powiedzieć, kurde, twardo.
Syrek, a co, co doradzisz, jak mnie dziewczyna rzuciła?
No nic nie doradzę, no. No co powiem, no.
No właśnie nie wiem.
Mów co myślisz.
Co myślisz o tym?
Co o tym myślę? Powiem ci, że ją kocham naj... naj... na całe życie, dosłownie.
Ale to z... Nie, że z tobą.
Na całe życie.
Syrek, pojebało ci się.
Ty, to jest dobry.
O, właśnie ta bluza mi zniknęła, kurwa. Nie wiem, gdzie ją mam. Muszę poszukać. Albo jest gdzieś w domu, albo ktoś mi... No ale kto by... <laughs> Nie wiem. Muszę poszukać tej bluzy.
Z pierwszej ręki sort, tak, czyste materiały. Ściągam ludzi wzrok, jak dach, czary, mary. Wszystko.
Możliwe, nie wiem.
Przekręta.
Kurwa, wiesz co, nie chce mi się. Zmęczony Syrek gra w tryb on dwa.
Zajmek jest.
Ile tu żyć jest?
Sześć.
Mhm. Kurwa,
Ile tych TikToków?
Jeden filmik dla was, ludzie.
Żeby zabić czas! Zobaczcie, jak mówią mi, że to jest mleczny sos. Zaaplikujemy
sos i dodamy
trochę pikantności.
O, to jest pyszne.
Który przed kilkoma laty ścigał się ulicami Kielc i Warszawy i uciekał przed funkcjonariuszami z prędkością ponad dwieście kilometrów na godzinę. Mężczyzna jest ścigany listem gończym, ma zasądzoną karę roku i sześciu miesięcy więzienia. Policja prosi o pomoc w ustaleniu miejsca pobytu przestępcy. Który przed kilkoma się ulicami Kielc i
Co? Wierzyć głęboko w siebie, powiedzieć sobie, powiedzieć sobie tak, kurwa nie, nie poddam się i chuj. Wie, tam dużo przeszedłem w życiu. Cały czas no, człowiek zapierdziela, kurde, w życiu. Zarabia ten hajs, ale ten hajs <clears throat> wydaje na rachunki, na jedzenie, na to, na, na co potrzeby. I tak o, pstryki nie ma pa- hajsu, nie? Kurde bela, no. Cały czas trzeba pracować. Harować jak wół, żeby mieć co do gara włożyć. Tam dużo przeszedłem w życiu.
Jak ile okrążenie robi?
Nie wiem.
<laughs> Ole poleciał, ojciec poleciał.
Jak on jeździ?
Jak ile okrążenie robi?
Nie wiem.
X D. Ile, bratku, hodowałeś te zakola? Nie wiem. Nie pamiętam.
Z takimi solami się urodziłem, a skąd je mam, to nie mam pojęcia.
Wow.
Ile bratku cho...
Uciekałeś na ciągniku? Dużo tego jest?
Nie wiem. Siema, jestem już. Trochę mi dłużej, długo zeszło. Planujesz zagrać kiedyś mikrocypkiem jakąś grę, ale jaką? Co to w ogóle jest ten mikrocypek?
Słabo w ogóle co słychać tutaj.
No to dajcie pełną nazwę tego, to wpiszę, no kurwa wodna bujak. Kopiuj i w Google to wpisuję i kurwa.
Hmm.
Pozdrowienia do więzienia lecą dla mojego taty. Dosyć mam chodzenia na widzenia i tej straty. Skrzywdziły nas katy, skazały na kraty. Uwolnić bonusa, niech wraca do chaty. Pozdrowienia do
Syrek, ja mam pytanie do ciebie.
No.
A jakbyś dostał ofertę walki na przykład na Fame M M A, to byś przyjął?
Bym przyjął?
Byś miał mord- mordobicie, syrek, prawdziwe.
No.
Nie wiem.
Za sto tysięcy złotych.
Wiesz, ile, ile siana byś dostał?
No, jakbyś dostał tyle siana.
Kurwa.
A, a masz jakiegoś wroga, z którym byś chciał zawalczyć?
Dawid Żab.
Nie, nie mam wrogów.
To ci się znajdzie, to spokojnie.
Kurwa.
Ten co się od szablonenny.
Hmm.
Syrek, ja mam pytanie.
Kokotka.
Ludki.
Ej, Syrek, a ty jesteś kukoldem?
Kim jestem? To znaczy się?
No pantoflem. Że robisz, że zrobisz wszystko dla kobiety.
Jak pan to...
O, no.
A, no, no tak, co?
Ciekawe.
Weź o, syrek, nie ładnie.
Jesteś? O, o, o.
Ja za kobietę w ogień skoczę.
Kokotka.
Ja ci tylko powiem tak, ja swojego chuja trzymam krótko.
Co?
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 Swojego chuj.
Kogo?
Ach.
Swojego chuja.
Syriusz, o czym ty mówisz?
Ile tego kurwa jest?
Ja ci tylko powiem tak, ja swojego... O czym myślę?
Pierdolę.
O niebieskich migdałach i o cipkach.
Co? Pierdolę.
O czym myślę? O niebieskich migdałach i o cipkach.
Syrek, wstawaj, mema rób! Szybko! Syrek! Syrek, mema rób! Syrek, ma czterdzieści sekund!
No śpi seryjnie już.
Serius! Serius, halo!
Kurwa zasnął. Syrek, wstawaj, nie udawaj.
Syrek, halo!
Ja pierdolę.
Trzeba go obudzić, trzeba go obudzić.
Bro, wake up.
<laughs> No.
Rule number fourteen. Don't complain. Rebuild yourself. Rule number four.
Co to jest?
Ja jakieś trole, trole.
Kurwa.
Po co zaprosił Tań?
Dobra, syrek, co ci się dzieje? Nic. Atak miałem.
Jaki atak?
Epilepsja, padaczka. Poczytajcie sobie kurwa w necie o tym, do chuja pana, kurwa jego mać.
Spokój się, wszystko zapytaliśmy.
Co się bulwersujesz? Co to jest?
Czy jest mróz, czy upał zimne zero siedem wjeżdża tutaj. Nie straszne zakazy, nie straszne zarazy. Mamy gdzieś układy, cenimy wolność i zasady. Gdybyś drogi szukał, przyjdź do nas, zapukaj. Czy jest mróz, czy upał zimny zero siedem wjeżdża tutaj.
Nie wiem, ile do końca mi tego zostało, żeby przejrzeć.
Czy jest mróz, czy upał zimny?
Ja dadam, buzi daj, buzi daj, no buzi daj.
Buzi.
Mua. No buzi daj, buzi daj.
Nie wiem, ile tego zostało do końca.
Tu, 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 tu. Ja dadam, buzi daj, buzi daj, no buzi daj.
A, jest. No. Dobre.
Pierdol się kurwa mać!
To jest Syrek. Syrek prowadzi kanał na YouTube już od kilku lat. Stara się codziennie publikować materiały. Jednak z uwagi na jego problemy rodzinne oraz różne choroby nie może on mieć normalnej pracy. Dostaje tysiąc złotych miesięcznie, z czego siedemset złotych idzie na wszystkie opłaty i zostaje mu tylko trzysta złotych na przeżycie. Jeśli macie jakieś pieniądze, prosimy o pomoc i wpłatę na zrzutkę. Liczy się tutaj każda pomoc. To jest Syrek. Syrek prowadzi kanał na YouTube już od kilku lat. Stara się codziennie publikować.
Donate'em udowodnić. Powtórz to, co napisałeś w tym donate'cie. Widzisz? Zesrałeś się w gacie, kurwa. Obsrany jesteś.
Ech.
Hey there. Are you for real? I'm for real, real. I'm still alive and kicking. Reverse curse technique. Exactly. Is that right? You could be right. You're so right!
No i kurwa znowu ja pierdolę, nie. To za pierdolony, nie?
Ja to grałem. A Dark Souls grałem.
Bo ktoś mu... Dobra, na razie mordy. Kończymy live'a. Ja się tak bawić nie będę. Na razie.
A few moments later.
Więcej live'ów nie będzie, kurwa, na YouTubie! Kończę z tym! Koniec!
Ktoś se chyba kurwa jaja robi, nie? Zaraz mnie kurwica szczeli, nie? No i ja pierdolę, kurwa jego mać. No jak nie mogę, kurwa? Jak się live'a ogląda?
Jednej z Becholem.
Eee, mam pytanie do ciebie, Q and A zróbmy z tobą, chłopie. Eee, Q and A. Pytanie, do, pytanie, pierwsze pytanie do ciebie.
Zobaczymy, nie wiem.
Eee,
Chcę obejrzeć to wszystkie filmiki, zobaczyć, co tu jest w ogóle. A nie wiem, ile tego tu jest.
nie? osiem, dziewięć? Różny. Dobra, to reszta będzie zostawiam wam.
Dobrze jest.
Ja wam nie nagram, jak to wynosimy mordy, trochę się będziemy męczyć, a nie ma trzeciego, trzeciej osoby, żeby chociaż skamerowała to. Siema, brawo. Siema. Eee,
Zobacz, mój skarbie, ile to już lat. Przeżyliśmy nie jeden sztorm.
Płakaliśmy.
Płakaliśmy nie jeden raz. Tyle słów rozdzieliło nas. Lecz teraz wiem, wiem, minut les. Wiem, że warto było za tobą biec, biec, dla ciebie żyć. To nie żaden wstyd, bo to mi, bo to miłość wprost. Tyle lat z tobą żyję i czuję, że to tak, to jest to, kochanie, tak. Zobacz, mój skarbie, ile to.
Normalna klawiaturka Tracer Enduro. A.
P C Maniak, spoko, stare było lepsze? Ha.
A tu jest logo. Tracer, widzisz? Taka normalna klawiaturka, no.
Mam. Mam, jest sprawna, działa.
Ja zaraz tam to przetestuję. Normalna klawiaturka Tracer. Ej, jak chodziliście do kościoła, do komunii przykładowo, nie?
No.
To jak wam, jak, jak braliście komunię, to jak wam ksiądz zrobił na czole?
Co? Nic nie zrobił.
Krzyż robił.
Nie.
Nieprawda, T.
C?
Święty Tomasz. Ej, jak chodziliście do kościoła, do komunii przykładowo, nie?
No.
To jak wam, jak, jak braliście komunię, to jak wam ksiądz zrobił na czole?
Ry Welderinga. Pobieramy syrek teraz, czy, czy, czy co? Bo widzowie się wkurwiają.
Nie i chuj kurwa powiedziałem!
Nie krzycz kurwa na mnie. Ry Welderinga.
Łuk do dupy od razu włóż se. Y i prawy Tiger.
Łuk do dupy od razu. Telepatia.
Dawaj go.
O chuj, no i zginąłem.
No i komputer już w płomieniach.
Dobra, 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 poczekaj. Kciuki trzymamy. Nie, nie, nie używaj telepatii.
<laughs> On mu wchodzi do głowy.
Weź te palce.
Banieczka na odwrotkę, mordo, dzięki za otuchę, za bycie tu. Chuj, że mnie wkurwialiście, ale co tam. Banieczka na odwrotkę, mordo, dzięki za... Ja pierdolę. Nie i chuj, kurwa. Jak bawicie to? To też się rozbawiło? Hmm? Ten, po prostu szłem sobie, nie?
Stałem?
I ten, jak masz e, w tej e, gierkę, co przechodziłem na live'ie e, Wolf Apocalypse, nie?
Słuchajcie, kurwa tego.
I ten, y, śniło mi się, że gonił mnie po prostu taki wilkołak, kurwa, chłopie, nie? A ja, a ja się, kurwa, ten, z, zacząłem spierdalać, nie? I się przekształcać, chłopie, kuźwa, nie? I spierdalałem się i potem się napierdalaliśmy, kurwa, chłopie, nie? Kurwa.
Brachowem?
To poważnie ci mówię, taki, taki miałem sen, kurwa, nie? Ten, po prostu szłem sobie, nie? Przecież, kurde, mordo, przecież każdy ma ka swój kolor, swój wizerunek, tak? Są ludzie z Chin przykładowo. Są ludzie przykładowo z Afryki, no, czyli czarnoskórzy, no. Mordo. Tutaj nie ma jakby y, różnicy. Co nie? Znaczy no różnicy jako, znaczy różnicy między skórą jest, ale no wiecie, o co chodzi, nie? A każdy kocha się na swój sposób, czy jest facetem, czy są geje. Przecież to nie jest zabronione w Polsce, żeby się kochać jako facet z facetem, nie? Jeden lubi kobiety, drugi lubi ko facetów. Przecież to, chłopie, no... Trzeba się kochać, jak się... Jak, jak się kocha, no. Przecież, kurde, mordo, przecież każdy ma ka swój kolor... Okej.
Złego rajda zrobiłem! Ale ci zrobiłem rajda!
Ja pierdolę.
Ej, dlaczego ty nie masz zębów?
Co?
Dlaczego ty nie masz zębów? Tak szczerze.
Bo straciłem.
Ja też. Ja też nie mam zębów. Śmieją się ze mnie, mówią do mnie szablozębny tygrys.
Hmm.
Ciebie też zaraz będą wyzywać od szablozębnego.
Kurwa.
Kurwa.
Witcher się pyta, czy golisz jaja pod pachami.
Nie.
Dobrze mówisz, no.
Patrz, normalne słuchawki Esperanza, zobacz.
A co, chcesz kupić tą klawiaturę bimberkowy?
Normalne słuchawki Esperanza.
A ile dasz?
Normalne słuchawki S P.
Ile dasz?
Kurwa.
Witcher się pyta, czy golisz jaja pod pachami.
Nie. Patrz, normalne
No w dobrym, sprawna, za, tylko że trochę zakurzona, nie?
Esperanza, zobacz.
Ona już swoje lata ma, nie?
Esperanza.
Trochę lat ma, bo no, na tej klawiaturze sporo przegrałem.
Normalne słuchawki Esperanto.
Kurwa.
Witcher się pyta, czy golisz jaja pod pachami.
Aha, nie ma więcej. Obejrzałem wszystkie.
Nie.
No. Niezły TikTok. <laughs>